W poszukiwaniu dowodów na istnienie zjawisk paranormalnych wybraliśmy się tym razem na dawny cmentarz żydowski. Cmentarz ten jest położony niedaleko słynnego sanatorium Zofiówka. Leczono tam choroby płuc, lecz śmiertelność była bardzo duża. Zmarłych chowano właśnie na tym cmentarzu.
Patrz, cały cmentarz jest. Już się coś odsłania. Wow, zobacz. Jakimi kamieniami jest ogrodzony. Chodź. Tutaj nawet zapadnięta jakoś krypta. Ale nie, nie chcę zdjęć. Bo mi potrzebny będzie, wiesz. Wiesz co, tutaj są e, nowsze nagrobki i bardzo stare. Wiesz co, roku to tutaj raczej nie odczytamy chyba, nie? Ale z tego co wiem, to takie były na szybko podobno robione niektóre. To są te owalne chyba, te macewy to się nazywa. Patrz, a tu są takie bardzo stare, zniszczone, zobacz. Kurczę, tutaj to nic nie odczyta. Tu coś widać, zobacz. Kochanej córce, pogrążeni w żalu. Tutaj coś można odczytać. A, mnóstwo ich tu jest, zobacz. Kurczę. Myślałem, że ten cmentarz jest mniejszy.
Uważaj pod nogi.
Myślałem, że trochę mniejszy jest, wiesz. Ale patrz, jak dziwnie zbudowane są, zobacz. Tutaj jest takie coś. I dopiero jest nagrobek.
A tutaj.
Co tam jest napisane z...
E, dlaczego jest napisane zło? Bo widocznie, czekaj, bo ja chodzę po nagrobkach teraz, a tego nie chcę. Ech, chociaż to tutaj trudne jest, bo są wszędzie. E, no bo tutaj widać złe dzieci były. Chyba. Kurczę, no tak. Dewastować napisami takie historyczne rzeczy, nie? Chodź, obejrzymy wszystkie. To jest mnóstwo jest. Patrz, jakie ładne te są zdobienia. Są książki? Książki, nie? Śliczne. Zobacz. Co? Co to jest? Koszula nocna? Dobra, dziwne. Skupmy się może na cmentarzu. Uff. Patrz, nawet z tyłu był jakiś napis. Fajnie to wygląda. Po hebrajsku. To se nie odczytamy raczej. To se raczej nie odczytamy. Jejku, zobacz, jaki on jest duży, ja ci kręcę. Szok. Nie spodziewałem się, że jest tak duży. tysiąc dziewięćset trzydziesty tutaj jest akurat. Wow. Nieźle, co? Byłaś na cmentarzu w środku nocy?
No.
Co?
Nie, chodź.
Nie, tylko tak, aby zerknąć tylko. Patrz, tutaj jeszcze jest też ładnie zachowany. Tak, ale zobacz, one wszystkie są takie, ja się nie znam na tych konstrukcjach tych nagrobków, tych macew, ale one wszystkie mają takie właśnie dziwne, dziwne takie te, nie wiem nawet jak to nazwać. Świetnie to wygląda. Tutaj mamy też i po polsku Abram Hersz Gelbajter. W trzydziestym drugim zmarł. No tutaj to jest, kurczę, z kilkaset osób, powiem ci, pochowanych. Na pewno. To jest ciekawe. Czy to jest przypadkiem, kto robił ten nagrobek? Tak mi się wydaje, nie? Taki jak gdyby ich znak. Może, może się mylę. Ale to tak wygląda, bo z tyłu mają właśnie... To może kto wykonał, nie? Tu jest dwudziesty ósmy rok. dwudziesty ósmy.
Tu jeszcze zobacz. I znowu taka sama konstrukcja. I sprawdzimy, czy z tyłu jest znak. Kto wykonał? Nie, a tutaj nie ma. Akurat na tym nie. Kurde, i tam jeszcze ile jest. Ja cię. Myślałem, że to jest mniejszy cmentarz, on jest naprawdę duży. Co? Co się stało?
Nie, nie.
<laughs> Spokojnie.
Przeszło.
No trzasło, bo chodzisz po, po jakichś tych patykach. Ja wiem, że
Nie zostałam.
to działa na wyobraźnię, ale trochę inny. I tam jeszcze jakiś jest. Kurczę, dobra. Dobra, jesteśmy z powrotem. Nie wiem, coś z kartą pamięci się stało. Przestało nam nagrywać. Mam nadzieję, że to nie jest związane z tym miejscem. Chyba raczej nie, nie? Przynajmniej światło nam działa. To jest <laughs> najważniejsze. O kurde, dobra. Nie wiem, w którym momencie przestało się nagrywać, ale przeszliśmy już naprawdę spory kawałek i ciągle są nowe nagrobki. Z tego mnóstwo. tysiąc dziewięćset czterdziesty. Słuchaj, musimy zaraz wybrać jakieś miejsce, gdzie rozstawimy sobie te kamery. Kamery, pułapki. Tylko teraz gdzie? Gdzieś tutaj w centralnej części, nie?
Serio?
Dobra, no przerwało nam drugi raz film. Nie wiem. Nie wiem, jaki jest powód. Zmieniłem kartę pamięci. Na szczęście miałem drugą. Być może wadliwa karta, ale nie mam pojęcia, w którym momencie nam przerwało. Więc nagrywanie w tym miejscu jest tragiczne. Ale to może po prostu mamy pecha. I nam fiksuje sprzęt. Dobra, tu jeszcze się przejdźmy. Kawałeczek. I zaraz sobie rozstawimy. Eee, rozstawimy sobie trzy kamery. O, patrz, tu jest jakiś nowszy. Tu jest jakiś nowszy. Hanna Feigl Reicher. Ale to jest tylko nowszy nagrobek, ale ogólnie trzydziesty ósmy rok.
Kobieta skromna i uczciwa. Potomkini cadyków z Kromołowa. Zawiercia i Szydłowa. Taki nowszy, widzisz? Widocznie rodzina e, odnalazła może i się zainteresowała. Dobra, zobacz. Cmentarz, cmentarz historyczny, żydowski. A za P R L-u zobacz, co zrobili. Poprowadzili tutaj normalnie trasę. Trasa wysokiego napięcia, potężna, przez sam środek cmentarza. Nie? Jakby nie można było jakoś inaczej tego zaplanować. Ale to taki szacunek kiedyś był do tych rzeczy, nie? Dobra, chodźmy, rozstawmy sobie e, rzeczy tutaj. Tak, ja bym proponował tutaj, w tym miejscu.
Rozstawiliśmy trzy kamery skierowane na jeden z nagrobków. Pierwsza kamera skierowana na punkty lasera. Ma wskazać jakikolwiek ruch. Druga noktowizyjna i trzecia z bardzo czułym mikrofonem kierunkowym.
Jeszcze ostatnie spojrzenia. Widzisz, ktoś był. Zamiast zniczy kładą kamyczki. Widzisz, na tych grobach są wszędzie. Czyli no są odwiedzane. Może niezbyt często, ale jednak ktoś tutaj przychodzi. Dobra, kierujmy się powoli do wyjścia. Wyłączyłaś go? Tutaj nie ma.
Czy coś pada?
Co?
Coś pada.
Pada?
Tym razem nie możemy stwierdzić, że jest tutaj jakaś aktywność paranormalna, ale z pewnością miejsce bardzo klimatyczne i warte uwagi. Podziel się koniecznie w komentarzach swoimi spostrzeżeniami. Do zobaczenia następnym razem.